Cześć, z tej strony Szymon Karwasz. Dziś pokażę Wam, jak skonfigurować i uzupełnić swój profil na LinkedIn, aby w pełni wykorzystać możliwości tej platformy do budowania sieci kontaktów i rozwoju swojej kariery. Jeżeli nie macie jeszcze konta na LinkedIn, pierwszym krokiem będzie założenie go. Możecie to zrobić przez platformę linkedin.com. Założenie konta jest dosyć prostą czynnością. Każdy sobie powinien z tym poradzić, więc nie będziemy teraz tego omawiać, a przejdziemy bezpośrednio do konfigurowania profilu. Na początek warto dodać swoje zdjęcie, ponieważ ono buduje markę osobistą. Na początek warto dodać swoje zdjęcie, ponieważ ono zwiększa naszą wiarygodność na tym portalu. Konta bez zdjęcia nie mają takiej wiarygodności i już raczej do przeszłości odeszły czasy, kiedy bez zdjęcia można było coś na LinkedIn zdziałać. Teraz raczej występujemy, wiadomo, pod swoim nazwiskiem, więc i zdjęcie profilowe musi być nasze. Zdjęcie profilowe można dodać, klikając właśnie tutaj. Ja już mam zdjęcie, ale jeżeli bym nie miał, to w tym tutaj kółku byłoby szare tło. Klikamy sobie na zdjęcie, następnie klikamy dodaj zdjęcie i wybieramy zdjęcie z komputera. Pamiętajcie, żeby to było zdjęcie w miarę profesjonalne, żeby nie było to zdjęcie facebookowe, żeby to nie było zdjęcie z plaży, z wakacji, tylko raczej pokazujące to, jak wyglądamy na co dzień w pracy. Następnym krokiem będzie uzupełnienie nagłówka. Jest on istotny, ponieważ nagłówek jest z nami wszędzie, gdzie tylko się pokazujemy na LinkedIn. Kiedy coś komentujemy, nagłówek jest z nami. Kiedy piszemy posty, nagłówek jest pierwszym. Kiedy piszemy posty, nagłówek też będzie jednym z pierwszych elementów, na które zwróci uwagę czytelnik. No bo chce zobaczyć, kto ten post napisał. Kiedy algorytm na LinkedIn sugeruje nas jako osoby, które potencjalnie warto dodać do sieci, to też nagłówek, a właściwie pierwsze kilka zdań w nagłówku, będzie kluczowe, ponieważ one pokazują, kim tak naprawdę jesteśmy. U mnie jest to marketing na LinkedIn dla firm, marka osobista dla CEO i tutaj wyraźny wyróżnik tego, czym się zajmuję. Pomagam profesjonalistom odnaleźć się na LinkedIn i skutecznie wykorzystywać to narzędzie. Nagłówek możecie dodać, klikając tutaj w ten ołówek, a następnie właśnie przechodząc do nagłówka. I pamiętajcie, że macie tutaj aż 220 znaków do wykorzystania.
To bardzo dużo, dlatego nie warto ograniczać się do zaledwie kilku słów prezentujących na przykład nasze stanowisko, a rozbudować ten oto nagłówek o kilka nawet zdań, które dokładnie pokazują, kim jesteśmy i czym się wyróżniamy w gronie 5 milionów użytkowników LinkedIn. Mamy już zdjęcie i nagłówek. Co powinno być kolejne? Oczywiście zdjęcie w tle. Zdjęcie w tle to właśnie ten baner, który tutaj widzicie. Duży baner reklamowy, który możemy wykorzystać do promocji własnego biznesu. I znowu, jeżeli go nie posiadacie, to tutaj będzie takie szare tło, które niezbyt profesjonalnie świadczy o tym, jak podchodzicie do LinkedIna. By to zmienić, kliknijcie znowu na ołówek, a następnie wybierzcie odpowiednie zdjęcie w tle z komputera i wstawcie je właśnie tutaj. Tak to powinno wyglądać. Wybieramy zdjęcie, klikamy zmień zdjęcie bądź dodaj zdjęcie, wybieramy zdjęcie z komputera, a następnie wstawiamy właśnie tutaj. Jakie to powinno być zdjęcie, to już zależy od tego, co robicie w swoim życiu, co robicie zawodowo, czy pracujecie w firmie, czy też jesteście wolnymi strzelcami. Powinniście dobrać to zdjęcie w tle, bądź też zaprojektować samodzielnie właśnie po to, by pomogło Wam w realizacji celu, jaki przyświeca Wam w aktywności na LinkedIn. Kolejnym krokiem będzie uzupełnienie sekcji o mnie. Ja tutaj mam włączony tryb autora i on trochę zmienia wygląd profilu, więc jeżeli nie macie trybu autora, to wasz profil będzie wyglądał nieco inaczej. Zawsze jednak jego ważnym elementem będzie sekcja o mnie. To ona tak naprawdę mówi, czym się zajmujecie i tutaj możecie zdecydowanie bardziej się rozpisać niż w przypadku nagłówka. Zwróćcie uwagę, że w o mnie widzicie tylko kilka pierwszych zdań. Tutaj pusta przestrzeń, a następnie co mogę zrobić dla Twojej firmy. Jest to zrobione specjalnie po to, by użytkownicy klikali zobacz więcej i przeczytali, czym dokładnie się zajmuje. Oczywiście tylko ci, którzy są tym realnie zainteresowani, bo nie łudźcie się, nie każdy będzie czytał Waszą sekcję o mnie. Ona jest stworzona dla tych, którzy już bardziej zainteresowali się Waszym profilem, Waszą osobą i chcą poznać więcej szczegółów na Wasz temat. By ją edytować, klikacie ołówek I tutaj zdecydowanie więcej znaków do wykorzystania niż w przypadku nagłówka, bo aż 2600. Możecie więc zastosować różnego rodzaju emotikony i różne inne wyróżniki, które pomogą Wam zwiększyć atrakcyjność i czytelność właśnie tego fragmentu o mnie. Dzisiaj pokazuję tylko część z rzeczy, które powinniście skonfigurować, wypełnić w Waszym profilu na LinkedIn. Jest ich zdecydowanie więcej, ale w tym krótkim filmie pokazuję 5 najważniejszych. Zdjęcie profilowe, zdjęcie w tle, nagłówek, sekcja o mnie oraz doświadczenie. Doświadczenie uzupełniamy, czy też dodajemy, klikając tym razem tutaj ten plus, następnie dodaj stanowisko. Możemy też dodać przerwę w karierze, na przykład z powodu macierzyństwa bądź dłuższego urlopu. Klikamy dodaj stanowisko, wpisujemy swoją rolę, konkretnie stanowisko, właśnie tutaj jak LinkedIn nam sugeruje, na przykład menedżer do spraw sprzedaży detalicznej. Następnie wybieramy formę zatrudnienia, czy był to etat, samozatrudnienie, a może staż lub praktyka. Zjeżdżamy niżej, wybieramy tutaj sobie nazwę firmy. I to ważne, ponieważ możemy połączyć od razu profil prywatny z profilem firmowym. Jeśli dysponujemy, jeśli wcześniej założyliśmy profil firmowy, jest to niezwykle pomocne, bo możemy tutaj sobie wpisać nazwę naszej strony firmowej. W moim przypadku będzie to Szymon Karwasz LinkedIn Consulting. Klikamy i ta strona firmowa będzie już połączona z naszym profilem prywatnym. Następnie oczywiście lokalizacja, nie musimy tego wypełniać, jeżeli to była praca zdalna, to nie jest obowiązkowe. Tu zaznaczamy, czy obecnie pracujemy na tym stanowisku, czy też praca już się zakończyła. Jeżeli ta druga opcja, to wybieramy datę zakończenia pracy. Na koniec wpisujemy opis, czyli nasze dokładne role, nasze dokładne zajęcia, co dokładnie robiliśmy na tym stanowisku. No i tu też warto marketingowo się pokazać być może nasze osiągnięcia, być może jakąś odpowiedzialność nad podwładnymi, coś, co może nas zaprezentować jako czy to dobrego szefa, czy to dobrego pracownika.
Możemy też dodać umiejętności związane z tą rolą oraz, uwaga, multimedia. Multimedia możecie dodać na przykład w formie zdjęcia. Ja mam to zrobione w ten sposób, że pokazuję moje usługi. I jak widzicie, użytkownik po kliknięciu w moje usługi ma dostęp do już mojej grafiki, którą sobie przygotowałem wcześniej. Co było wcześniej, to też się liczy, może trochę mniej, ale też się liczy, no bo każdy pracodawca będzie Was sprawdzał także pod kątem wcześniej wykonywanych zajęć. Elementów do wypełnienia w profilu jest znacznie więcej. Możecie dodać m.in. umiejętności, a także polecenia. Tutaj jednak będziecie potrzebować pomocy innych osób, na przykład współpracowników lub kontrahentów, żeby napisali Wam kilka słów na temat Waszych kompetencji. I ważne, żeby to było konkretne, żeby dokładnie opisywało, co się działo podczas współpracy z Wami i jakie były z tej współpracy korzyści. Na koniec muszę Wam pokazać jedną ważną część, no bo mówiłem tu o wielu elementach, które możemy dodać w profilu i pokażę, jak to zrobić. Klikamy Dodaj część profilu i podczas przewijania Waszego profilu na LinkedIn zawsze będzie to z Wami tutaj na górze. Wystarczy kliknąć Dodaj część profilu, a następnie wybrać, czy chcecie dodać wykształcenie, stanowisko, czy też coś w tej sekcji polecane, która jest z nami tutaj na środku. Też musicie ją utworzyć, bo w podstawowej wersji profilu tego nie ma, więc musicie kliknąć Dodaj część profilu, a następnie polecane. Jeszcze jeden ważny element, profil dwujęzyczny. Tu po prawej stronie możecie wybrać, w jakim języku chcecie mieć swój profil. Ja mam dodany polski, a także angielski. Jeżeli chcecie dodać kolejną wersję profilu, klikacie ten tutaj oto globus, a następnie dodaj profil w innym języku. W ten sposób użytkownicy z innych krajów będą mogli oglądać wasz profil w swoim ojczystym języku, o ile oczywiście mają ustawioną wersję językową w tym samym języku jak wasz profil na LinkedIn. Mam nadzieję, że ta instrukcja, ten krótki film był dla Was pomocny. Po więcej zapraszam na kanał Szymon Karwasz, konsultant LinkedIn, a także oczywiście na mój LinkedInowy profil. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia. Cześć!